Siemano widzowie, dzisiaj sobie zagramy w taką gierkę na Robloxie. Animację memów Limbo trzy z memy. Dlatego chciałem sobie w to zagrać, dlatego że tutaj możemy tworzyć animacje z jakimiś graczami. I właśnie możemy stworzyć na przykład taką animację o Bruno, rok dwa tysiące piętnaście i Krzysztof jeden siedem zero dziewięć. To ja tutaj wpiszę na przykład, nie wiem, moją nazwę. Dobra, cyk. O, jestem tu ja. Jeszcze może Ernest. Ernie. Rok dwa tysiące cztery. Jeden. Dobra. O, jest tu. Czemu jestem kotem? Co jest? Albo włączyłem sześć ogon i akurat mnie wybrali na kota. Dobra, można tutaj różnych graczy wpisywać. Można tutaj Paliona. Różnych graczy Robloxa wpisywać. Najpopularniejszych. Ja nie znam wszystkich. Więc to się skończyło. Dobra, no to w takim razie wpiszemy sobie tu nazwę, nie wiem, może wpiszemy nazwę Wojana W zero. O, jest Wojan. I może... Czekajcie, nie. Może Paliona wpiszemy, nie wiem, czy to jest Palion na nick, ale może tak. Może taki on ma nick, nie wiem. Ciekawe, kto będzie teraz kotem. Palion. Dobra. Może wpiszemy sobie tu jeszcze jakieś inne nazwy, nie wiem, może wpiszemy tu nazwę Jasia Li, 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 dwa. O, jest. I moją. Jest. O. Jest. Ciekawe, kto teraz będzie kotem. Znowu ja! A no tak, bo ja byłem drugi, to tutaj któryś graczy będzie kotem.
Dobra, jakie możemy jeszcze tutaj nazwy wpisywać? Hmm, może wpiszemy jeszcze nazwę... Yy, jakie są tam jeszcze nazwy? Nie wiem. Nie znam wszystkich nazw w Robloxie, ja znam bardzo mało. Ale możemy wpisać na przykład nazwę... O, Lili. Liliana Team dwa tysiące siedemnaście. Jest. I możemy wpisać jeszcze nazwę Olka. G R A trzy trzysta piętnaście. Jest. Dobra. I co to on tutaj ma takiego dziwnego? No to jakiegoś takiego... Dobra. Zobaczymy, co teraz będzie. A no tak, teraz Lila będzie. Wow. Dobra, jakie nazwy tam są jeszcze? No nie znam wszystkich nazw, ale może wpiszemy, nie wiem, jakich ja tam mam jeszcze znajomych. Sprawdzę. To jest Jaś, tylko zmieniłem, a Olek też zmieniłem. To jest Ernest. M P K Kraków to jest Krzyś, tylko zmienił nazwy. O, Helak Fan Charlu. A jak no, normalnie. Oj, to jest skomplikowane, no. Zniszczyć hakierów i ma Oliwiera i twoje i Józefa Kociat. Co? Klocki Leonardo. Dobra, zobaczymy jeszcze jakichś graczy. Piszemy LOL na przykład. Zobaczymy jakie tutaj... O! LOL. Leol. Jeden wspólny znajomy. Zobaczymy, jakich on ma znajomych. I ci, że ona ma chyba Olka w znajomych? Co? Serio? Dobra. Olek. <gasps> Ona ma znajo... Olk... Ona ma Olka w znajomych. <gasps> Ona ma Olka w znajomych. Jeden z... Dobra. To ja ją zaproszę do znajomych. Na razie jeszcze nie dała accept, ale dobra, wpiszemy jej nazwę. Może. To to.
Dobra, wpiszemy LOL. Nie, nie działa. No to może wpiszemy jeszcze nazwę, może... Ja wiem, wpiszemy nazwę jestem... Albo dobra, wpiszemy może nazwę Roblox. Roblox. Zobacz. <gasps> To jest... Ja go znam. Znam go. Dobra, i jeszcze wpiszemy nazwę może... Yy, jestem Sigma. Jestem Sigma. Sigma. Okej. Okay. Co jest? Roblox teraz z kotem. Ciekawe, jak są jeszcze gracze. Dobra, zobaczymy. Wiem, kogo wpiszemy nazwę. Twórcy Brook. Wpiszemy nazwę Twórcy Brookhaven. Wpiszemy nazwę twórcy Brookhaven. Dobra. On się nazywał chyba Wolfy. Fuck you. Tak, to on. Ja znalazłem jego konto, to jest on. I może ja. On jest O P. Jest. Znowu ja! Ej, fajny film, taki fajny film. O, mam. Chcę być moim znajomym. Dam accept. Ale nie mogę. No to usunąłem. Dobra, teraz już nie. No nie. Dobra. Chcę być moim znajomym. To chyba ona chciała. Ej, dobra, zobaczę kogoś tutaj do znajomych. Zobaczymy, czy ktoś chce być moim znajomym. Na razie nikt. Dobra, sprawdzę, kto chciał być moim znajomym. A no tak, tutaj. No tak, tutaj trzeba wyjść z gry i sprawdzimy, kto chciał być moim znajomym. Tutaj to jest. Użytkownik, dobra. No to ja dam accept. Czemu nie mogę zaakceptować? Albo mam max znajomych. No to muszę usunąć jednego.
A czemu oni... Ja mam, ja mam na przykład znajomych dopiero dwanaście, a mi pisze ciągle, że mam max, a mój kolega ma dwieście i mu nic nie pisze. To nie wiem. No dobra, no to y, może sobie zagramy teraz Szklany Most. Zobaczmy, czy y, przejdę cały Szklany Most. O, tutaj mogę tym oszukiwać i wysoko skakać. Je. No. Haha. Prawie tam spadłem. Jo. No, co dalej? Umarłem. Tutaj możecie zobaczyć, gdzie ja jestem. Ups. I piłki sobie pogramy. No te animation mi się znudziły, dlatego zagram sobie w inną grę. Piosenka już jest nudna trochę. Ej, czemu ktoś mi napisał ej? To jest chyba ktoś z Polski. Ej, to jest ktoś z Polski. Ja mogę kupić jakieś tam rzeczy. O, przeżyłem. Mam Dobra, nie. Jestem strasznie słaby w tą grę. Dobra, to zagramy sobie w Rec It. Tutaj chyba się nagrywa po prostu jakieś TikToki. No to ja wyrzucam nowy, wrzucam nowy film. I tutaj mogę sobie na przykład zrobić film, jak piję Grimace Shake'a. Dobra. Jakiś dźwięk może. Mm. O. Biela. Dobra, dobra to.
Dobra, y, cięcie. I teraz y, ból. Dobra. Co jest następne? Dobra, mój post będzie się nazywać y, hashtag Grimace Shake. Lajkuję. Dobra, zobaczymy mój profil na TikToku. O, tutaj mam dwadzieścia polubień i zero obserwujących. Grimace Shake. I'm Grimace dwa. I'm Grimace. Please like. Co to jest za pan? To mój stary. Please like. Ej, tutaj ktoś daje mi lajki ciągle. Aż trzy mam? Bo jakieś dziewczyny mi lajkują. Mam aż trzy lajki. Bo jakieś dziewczyny mnie polajkowały. Pisało please, please like i jakieś dziewczyny mi polajkowały. Dobra, możemy sobie tu zmienić awatara. Dobra, nie, w porządku. Dobra, teraz ej, wiem, nagram jakiś taniec na TikToka. O. Nie, to. Yy, w porządku. Się tu tańczy. O. Hashtag yy, baby. Lajkuję. Dobra, zobaczmy na mój profil. dwadzieścia jeden lajków, to dlatego, że ja sobie ciągle lajkuję. Don't play Chippy. Don't play Chippy i sobie sam polajkowałem. O, tutaj mam. Oglądaj, mam napis. Ej, to kto to jest? LeonPlay. A to jest ktoś chyba z moich znajomych. Ej, dobra, zobaczymy inne filmiki moje. Na przykład Leon osiemdziesiąt dziewięć. Ej, to jest Ernest! To jest stare konto Ernesta. W ogóle on nie tańczy. A ja tańczę. O.
I Ernest. Ja sobie poszedł. Dobra, zobaczmy. Ej, co jest? To jest aż cztery osoby. Ernest i ja. Ej, zobaczmy jaki komentarz. Zero. O, tutaj są trzy. O, i jeszcze tam Ernest. Teraz ja z Ernestem tańczę. Albo ja sam. Albo co jest? A sobie zmieniłem. Ej, to ma zero lajków. O. O, taką piosenkę dał. Ej, co jest? Leon jest O P is baby. Ej, zmieniłem się w dziecko. Gugu Gaga. Please like. Aż trzy lajki. Jakieś dziewczyny polajkowały mi. Ja sobie i dwie dziewczyny. Było napisane proszę lajkuj i aż dwie dziewczyny mi polajkowały. Zalajkowały to. O, ja i Chippy. O, to jest sam. Dobra, wrzucę, wrzucę jeszcze jakiś inny film. Chilling at home. Dobra. Co jest? Dobra, zobaczmy, tutaj mogę się przeteleportować. Teleportacja. <gasps> Możemy do, na przykład do apartamentów. To mogę sobie kupić jakiś apartament. To ja kupuję ten. <gasps> Ej, dobra, no to, to możemy nagrać filmik. O tu. Tu jest to moje. Chilling at home. Hmm. Cyk. Dobra, pauza. Druga pauza i teraz bierzemy sobie Znudzone. Zobaczmy, jak wyszło.
Wideo opublikowano. Dobra, widzowie, no to kończymy na dzisiaj. Ym, no i nie nagrywałem właśnie z sześć dni, ale to dlatego, że po prostu ciągle zapominałem o tym i nie miałem czasu, ale teraz już nagrywam filmik. Y, trzymajcie się i papa. I będę już wrzucać filmy codziennie.